Ul numer 4. Szybki wgląd jeszcze w nadstawkę. Nie sprawdzam wszystkich, bo to bez sensu. O, tu wody nie ma. Oczywiście. W słoikach była woda. No coś tam jeszcze jest, ale to tak raczej niedużo. No tu też pszczoły w nadstawkę weszły. Zobaczmy. Nie mam dymu, to tak raczej trzeba delikatnie. No to była zniszczona ramka. Pszczoły trochę naturtowo. Ale tu też widać, coś się w komórce błyszczy. Mogą się denerwować trochę. No tu też w komórkach się leciutko błyszczy. Dziury naprawiają. No i tyle. Ok.